Zmora z bagien. Noc przyszła nagle, za szybko, jak na tę drogę. Mężczyzna wracał przez bagna, bo tak było krócej. Znał tę ścieżkę od lat, ale tamtej nocy coś się zmieniło. Powietrze było ciężkie, a cisza zbyt gęsta, jakby świat wstrzymał oddech. Wtedy zobaczył światło. Nie ogień, nie gwiazdę, coś pomiędzy. Unosiło się nisko nad wodą i powoli oddalało. Tutaj usłyszał. Głos był znajomy, za bardzo. Należał do kogoś, kogo dawno nie było. Zatrzymał się, ale bagno zdawało się ciągnąć go dalej. Każdy krok zapadał się miękko, bez oporu, jakby ziemia go przyjmowała. Mgła zgęstniała, ścieżka zniknęła. Światło wciąż było tuż przed nim. Spokój rozlewał się w myślach, ciepły i zdradliwy. Zmora była już blisko, nie w ciele, lecz w głowie. Nie dotknęła go. Nie musiała. Rano znaleziono tylko jego but wciągnięty w muł. Starzy ludzie mówili, że odpowiedział na wołanie, a kto raz je usłyszy i pójdzie za nim, ten nie wraca. Dlatego po zmroku bagna należą do zmory, bo ona nie zabija. Ona sprawia, że chcesz zostać.